Nie wiem jak u was, ale u nas jest coraz goręcej. Łapy w górę! Łapy w górę! Nikt już dzisiaj nie wypędza kupców ze świątyni. W świątyni najlepszy jest biznes. Kogo obchodzi zbawienie? Od zbawienia lepsza zabawa. Teraz wy! Od zbawienia! Najlepsze są te teksty, które nie niosą treści. Najfajniejsze te melodie, które nie tworzą pieśni. Najlepsze są te teksty, które nie niosą treści. Najfajniejsze te melodie, które nie tworzą pieśni. Łapy w górę! Na listach przebojów królują przyjemne utwory bez treści. Głosujcie na mnie, kochani. Kupujcie moje odpusty. I teraz wy od zbawienia! Nie słyszę, sorry! Od zbawienia! Najlepsze są te teksty, które nie niosą treści. Najfajniejsze te melodie, które nie tworzą pieśni. Najlepsze są te teksty, które nie niosą treści. Najfajniejsze te melodie, które nie tworzą pieśni. Teraz cicho, cicho. I ten, kto ma dużo, będzie mieć dużo więcej. A temu, kto nic nie ma, wszystko zabiorą, tak powiada pismo. Kurwa, tak powiada pismo. Najlepsze są te teksty, które nie niosą treści. Najfajniejsze te melodie, które nie tworzą pieśni. Najlepsze są te teksty, które nie niosą treści. Najfajniejsze te melodie, które nie niosą treści. Bo najlepsze są te teksty, które nie niosą treści. Najfajniejsze te melodie, które nie tworzą pieśni. Bo najlepsze są te Teksty, które nie niosą treści. Najfajniejsze te melodie, które nie tworzą pieśni. Pieśni! Bez treści! Pieśni! Bez treści! Kochani, pięknie dziękujemy. trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Strasznie nam miło, że jesteśmy tutaj e, razem z wami. E, no to po prostu koniec. Na gitarze Paweł Derentowicz! Palce mu zdrętwiały. Gra już tylko e, rękawami od e, kurtki. Na klawiszach i na saksofonie Max Kucharski! Jak on to robi? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na gitarze basowej Eugeniusz Szadziul! Wow! Jaka tutaj jest... Yy... I na perkusji Romek Rojewski!
I przy mikrofonie Arkadiusz Jakubik, brawa!
Arek Jakubik, doktor Misio.
To co? Która jest godzina? Już musimy schodzić. Która jest godzina?
My cię nie wyrzucamy!
Nie, ale która godzina? Nie, bo światełko do nieba to jest rzecz
Za dwie minuty, za,
Za dwie minuty!
święta.
za dwie minuty.
Za dwie minuty, kochani. Za dwie minuty światełko do nieba. Pięknie wam dziękujemy i kłaniamy się, panowie. Czapką do ziemi po polsku. Pięknie dziękujemy za wieczór. Tada!
Doktor!